Drodzy druhowie, drogie druhny, jest to dąb, który ma około dwanaście piętnaście lat. Niespełna dwa tygodnie temu wrócił z Rzymu, z Włoch, gdzie poświęcił go papież Franciszek. Jest to dąb niepodległości, który, jeśli mogę oczywiście i wyjdę przed szereg, zadedykujmy naszym służbom mundurowym, które teraz pilnują granicy, włączając się w akcję Murem za polskim mundurem. Tutaj wszyscy wspieramy naszych żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, strażaków, leśników, Straż Graniczną, którzy dzień i noc pilnują granicy, żebyśmy po raz kolejny nie znaleźli się w takiej sytuacji jak sto kilkanaście lat temu, gdzie byliśmy pod zaborami i nasza narodowość została utracona. Więc bardzo dziękuję za to, że mogliśmy w ogóle dzisiaj tu się spotkać i ten dąb poświęcić i włączyć się w akcję stulecia Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Lasy Państwowe także niebawem zaczynają świętować swoje stulecie, więc będzie to taki nasz wspólny jubileusz i wspólna akcja sto drzew na stulecie O S P. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz poprosimy zaproszonych gości o wykopanie honorowej dziury pod naszego dęba.
Tomasz Paweł, ten komitet. Tutaj? Niech mi pomogą moi strażacy.
Taka większa.
Tak, tak, żeby było to tak.
Dlatego ma taką sprawę sadzenia drzew ostatnio, że...
Tak, tak, ja przeszedłem, przeszedłem szkolenie. Panie wójcie, pan?
Dorota, do tej pory my zawsze łataliśmy dziury.
Ale nam przyszło.
Poczeka pan jeszcze tylko to jedno tak. O. Ja już od pani Doroty też za chwilę przejmę. Proszę, panie przewodniczący.
Proszę.
Dziękuję.
Nie, trochę nawet tam Podsypać trochę.
Podsypać.
Jest prosto.
Chyba jeszcze podsypać.
Jeszcze, jeszcze odrobinkę.
Nie, żeby tam, tam
Tam, tam, tam od tamtej strony. Dobra.
Żeby korzeni nie poobrywać.
Ja musiałem Łukasz zapytać po prostu takie podobieństwo uderzające, aż musiałem zapytać, no to nie, że no.